To teraz dwa ostatnie pytania. Wiesz, jak to jest przy takich rozmowach. Jakie to są pytania?
No.
Naj? Tru?
Dniejsze.
Najtrudniejsze. Trzymaj się mocno.
Trzymam się, pasy zapięte.
Powrócimy do twojej przeszłości.
No.
Kiedyś ty miałaś chłopaka.
<laughs> Nie jednego!
Nie jednego! Wiedziałem, że to powiesz.
<laughs> Nie jednego!
Ktoś będzie miał szczęście.
Pozdrawiam ich serdecznie. Mua.
Ale jednego ja widziałem, bo ja ciebie od bardzo dawna obserwuję i jednego pokazywałaś. I po nim?
Nie jednego pokazywałam, ale dobra, no.
No to ja jednego kojarzę. Może za późno dołączyłem do twojego grona e, fanowskiego.
Dobra. To tak.
To dlaczego teraz już ich nie ma? Jak wtedy byli, teraz ich nie ma.
Wiesz co, bo pamiętam po Adamie była taka sytuacja, że rozstaliśmy się, ja dostawałam, miałam zawaloną skrzynkę D M, że gdzie Adam, co z Adamem, czy wy się rozstaliście i jakby ludzie żyli tym tak długo. I ja to jeszcze ja, ale to, że Adam przez nawet rok chyba, po roku jeszcze dostawaliśmy takie wiadomości i wiesz, kiedy dopiero ludzie odpuścili? Kiedy niedawno się spotkaliśmy i wrzuciliśmy razem fotkę i napisałam, tu jest Adam. I od tej pory dopiero przestali. I powiem ci, że mi to denerwuje, że nie wiem, no nie wyjdzie ci w relacji, w związku, gdzie najpierw wszyscy żyją twoją miłością, e, później po roku się okazuje, że to nie to i jednak drogi się rozchodzą, to ty jeszcze przez kolejny rok musisz tym żyć i się tłumaczyć ludziom, gdzie ta osoba jest. I ja pomyślałam sobie, że po prostu nie ma sensu tego tak eksponować. Na pewne rzeczy przychodzi czas, po prostu to naturalnie wyjdzie, ale nie ma sensu tak od razu, jak tylko zacznie się ta znajomość, zacznie się ta relacja, pokazywać tego światu. Ja bardzo cenię swoją prywatność, to jest tak naprawdę jedna z nielicznych rzeczy, które gdzieś tam są takie moje i takie prawdziwe, więc po co?
A jakbyś chciała teraz kogoś pokazać, to byś miała kogo pokazać?
Ale podchwytliwe pytanie. Może miała, może nie miała, może jednego, może dwóch, może trzech. Who knows?
Bo ty nigdy nie zdradziłaś. Czy ty masz, czy ty nie masz?
I o to chodzi, ale patrz, dzięki temu, jaki jesteś ciekawy.
Jestem bardzo ciekawy. Będę musiał tam puścić swoje macki, żeby zbadać.
No. Puszczaj. Puszczaj.
Nic nie powiesz na ten temat? Bo jesteśmy na Wyspie Miłości.
No wiem.
O prowadzącej nic nie wiadomo.
Miłość jest piękna, mogę ci zdradzić tyle. Moje serce jest zawsze pełne miłości.
Bo ty nie jesteś osobą kontrowersyjną.
No nie.
Dlaczego? Ja chyba nie widziałem żadnego jakiegoś grubszego skandalu z tobą.
Słuchaj.
Jest to świadome działanie?
Wiesz co, to nawet nie jest działanie. Po prostu taka jestem. Ja nie będę kręciła...
Nie, no masz pazura, masz pazura.
Słuchaj, ja mam pazura, jasne, że mam pazura, tylko ja nie uważam, żeby publicznie kręcić na siłę jakieś po prostu kwasy tylko dlatego, żeby o mnie pisali. Ja wręcz wolę to stopować, że słuchaj, ja chcę, żeby ludzie oceniali moją pracę, to, to co robię. Oczywiście wszyscy mają to w nosie, bo się bardziej wolą zająć rozwodami innych ludzi albo tym, że źle trzymają dziecko na rękach. A ja jestem osobą, która raczej nie potrzebuje tego, naprawdę. Wiem, że jest takie hasło, nieważne co mówią, ważne, że mówią, a ja uważam, że po prostu, no nie wiem, no Ja po prostu może nie jestem kontrowersyjna, wbrew pozorom, tak jak wszyscy o mnie myślą, że ja mogłabym tu kręcić nie wiadomo co, ale, ale ja może taka po prostu nie jestem, jak niektórym mogłoby się wydać, ale spokojnie, na pewno jeszcze będzie jakaś kontrowersja w moim życiu. Jak wypalę to z czymś takim grubym, że internet pęknie.
A masz czasem tak, że stopujesz się ze skomentowaniem czegoś?
Oby nie. Ze skomentowaniem czegoś, yy, czasami tak.
Że do znajomych tak, ale na Instagramie nie.
Czasami tak. Jak wiem, że coś nie jest warte <laughs> rozbuchiwania tego, yy, albo no to czasami myślę sobie, pff, no comment. Po prostu.